Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Skrzydłowego z Randomem. Lecimy, lecimy od razu, bez żadnego przygotowania, bez żadnej rozgrzewki. Dzisiaj nie <laughs> grałem praktycznie nic. Natomiast no tutaj jak najbardziej Supreme. dziewięćdziesiąt cztery zwycięstwa obecnie. No, ciężko, powiem wam, że ciężko idzie na tym Supremie, ale mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej troszeczkę. No, tak jak widzicie, mapy cały czas te same, lejka odpuszczamy. Wyszły nowe dwie mapki w sumie na, na skrzydłowego, ale nie wiem, czy je grać. Czy, czy brać je pod uwagę do puli, czy, czy może chcielibyście właśnie następny odcinek, żeby był um, z jedną z tych mapek? No nie wiem, dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja bez żadnego problemu mogę właśnie zagrać jedną z nich, no chociaż nigdy tak naprawdę na nich nie byłem, więc będzie to dopiero pierwszy raz, kiedy bym miał <laughs> grać na tych mapach. No też nie chcę jakoś specjalnie tam sobie spoilerować z YouTube'a czy, czy skądś indziej e, wyglądu tej mapy, czy też e, rozstawu chociażby bombsite'u. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. A ja chyba będę musiał poczekać. <laughs> Tutaj co prawda jest napisane, że około dwóch minut, no ale tak naprawdę zobaczymy. A, nie zobaczymy, bo od razu sobie ciachniemy. <laughs> Nie, nieważne. Okej, mamy w takim razie oczywiście Short Dusta. Więc jest to bardzo no, popularna mapa, jakby nie patrzeć na skrzydłowym z random... Yy, w rand... <laughs> Nieważne. Yy, jest to bardzo popularna mapa, ale zobaczymy, jak nam pójdzie dzisiaj. I mamy tutaj, no, biorąc pod uwagę, yy, ten nick to może być Czech, ale za chwileczkę zobaczycie, wy już to widzicie. Jednak nie, jednak jest to Ukrainiec. Tak więc, no, z miejscowości Browary. No ciekawe, więc yy, ukraińskim kolegą będzie nasz teammate, znaczy to jest masło maślane trochę takie. Natomiast jeżeli chodzi o przeciwników, mamy tutaj pana Sleepyhead, no, który, którego profil wygląda naprawdę bardzo dziwnie. No ale na pierwszy rzut oka nie widać tak naprawdę, kto to może być, chociaż po komentarzach wnioskuję, że będzie to albo Rosjanin, albo właśnie też Ukrainiec. Natomiast Sergo, czyli osoba, no, że tak powiem, teammate tego drugiego osobnika z drużyny przeciwnej, półtora tysiąca godzin, no i również jakiś Ukrainiec, ewentualnie Rosjanin, chociaż nazywa się Siergiejsi i jeżeli on jest na tym e, zdjęciu profilowym, na tym awatarze, jeżeli to jest faktycznie on, no to mam się czego bać, ale nieważne, zacznijmy sobie, jest końcówka rozgrzewki, <clears throat> nie brałem w niej udziału, mam nadzieję, że <laughs> nie przekreśli to moich szans na wygraną, a my może przywitajmy się z naszym teammate'em. Hello.
Hi.
A, przywitał się, ale już nie jest tak bardzo miły jak kolega z Rosji, więc możliwe, że <clears throat> tutaj też nie będę w żaden sposób szkalował Ukraińców, bo to nie o to chodzi. Tylko tutaj bardziej chodzi o to, że, że tamten kolega był zdecydowanie bardziej miły. No i mamy sytuację jeden, dwa na jeden, przepraszam. Dwie osoby są na sajcie. No ciężko, ciężko to widzę, powiem wam. No i tak właśnie też się skończyło. Sergo tutaj z dwoma fragami, bardzo ładnie. No, jest jak jest.
I'm sorry.
No problem. Nie wiem, za co mnie przeprasza. E, ale tutaj... Chyba że powiedział force? Nie wiem. Albo powiedział I'm sorry, albo force buy. <laughs> Nie, nieważne. No, takie strzelanie, powiem ci szczerze, że nic nie da na samym początku. Teraz jakbyś może tak postrzelał, to może by coś dało. Ale widzę, że gramy tutaj Digle, więc zapowiada się naprawdę niezły, niezłe eko teraz.
No.
Jeden gościu może mnie tak naprawdę obchodzić, a ja nie mam żadnego info od tutaj mojego kompana. Więc może się stąd ewakuuję.
One have six H P.
Okej. Dobra. I ten ostatni podobno ma loła, ale ile to dokładnie nie wiem, bo tak troszeczkę go przerwało to jakby.
Good job.
Ale na szczęście, na szczęście się udało. Tak więc mamy kolejną rundę. Ja sobie oczywiście pikuję akacza i to jest właśnie dlatego, do tego zawsze mówię, nie kupujcie akacza na drugą, no bo jeżeli przegracie jakimś cudem, no to będziecie mieli srogie eko. No i tak, i pan tutaj ma trzy tysiące siedemset, ja bym mu tak naprawdę mógł, o, on sobie jednak kupił wiertarę, ja bym mu jakiegoś famasa mógł rzucić, no ale nie, nie upomniał się, nic nie powiedział. No to mówię, trudno. Jego strata?
Hello.
Okej. Ojej, one side. Ale ładnie wskoczył, powiem wam, movement. Movement naprawdę dobry. Tutaj mógłby być Ninja Defuse tak naprawdę, tylko nie, tylko no już zdecydowanie za późno, to dodatkowo, dodatkowo szuka jeszcze tego akacza. On już go obszedł. Wydaje mi się, że będzie od drugiego tunelu zszedł, że za chwileczkę w plecy dostanie. O, bardzo dobry refleks, wam powiem.
Oh my god, I'm sorry.
Nice try.
fifty H P, fuck.
Hmm. Dobra, nie można się poddawać. I will drop you.
Mm, yes.
Wiertarę mu rzucę. No problem. Rzucę mu wiertarę, grał z wiertarą. Myślę, że teraz da radę. Zobaczymy, zobaczymy tak naprawdę.
Side.
Znowu tam do niego strzelają. One side. Two side. One more. Ladder, I think.
Defuse.
Okay.
Ale to patrz na mnie, jak, de- jak mówisz defuse.
Nice.
A, tak chciałeś obejść, gościu. No, Terro chciał zagrać, powiem wam, dwieście I Q, no ale wyszło tak dziesięć I Q. E, <laughs> bo na studiach tak naprawdę mam mnóstwo kontaktów z Ukraińcami, ale wydaje mi się, że... Dobra, nie będziemy się z nich strzelać. E, wracając, wydaje mi się, że Ukraińcy są bardziej porywcze. Z tego, co tam zauważyłem. E, jeżeli chodzi o C S A oczywiście, bo jeżeli chodzi o, o faktycznie na żywo, to, to są całkiem normalni, całkiem, całkiem optymalni, że tak powiem. Więc też nie chcę nikogo nie uogólniać, nie zrozumcie mnie źle, natomiast jeżeli trafiam na Ukraińca w C S ie, no to oni jednak, kurczę, tutaj <laughs> troszeczkę są bardziej nadpobudliwi niż Rosjanie, chociaż wiadomo, zdarzają się wyjątki i, i Rosjanie też czasami potrafią swoje, e, swoje prawdziwe oblicze pokazać. <laughs> Więc ten wyskoczył z dupy tak naprawdę. Behind the side. Minus sixty. Widać cię, gościu, widać cię chyba było. Nie będę mówił nice, no bo mi tu będzie mnie wyzywał. Temu nie będziemy mówić nice. O, dobra, trzeba podziękować. Thank you. A widzicie, czyli jednak, jednak go sumienie tutaj złapało.
I go mid.
Ja go w ogóle nie rozumiem. Ja go w ogóle nie rozumiem, więc to jest, powiem wam, dziwne.
What the fuck? Two hits and head.
<laughs> Jak się wkurza. Pytanie, czy on się wkurza na mnie, czy on się wkurza na to, że nie trafia? To jest pytanie za sto punktów. What the f, what the f. No cały czas what the f. I what the f, i what the f. A ja nie wiem, na co on się denerwuje tak naprawdę. Wydaje mi się, że jest w tunelu, ale pewny nie jestem. Dlatego tam pierdzielnąłem trochę. Więc taki troszeczkę rager bym powiedział. Trochę się rage'uje. Nice. Trochę się rage'uje jednak kolega. I teraz antyterroryści powinni mieć eko, z tego co mi się wydaje, bo tam grali w sumie jakiegoś tam forsa niby. No ja typa w ogóle nie rozumiem, nie będę go pogłasił, bo mam go tak naprawdę na full, na full ustawionego. Więc nie ma tu co, prawda, co pogłaśniać. Ale może on po prostu mówi niezrozumiale dla... Uuu, nice. Co to za reakcja była? E, nieważne. Ważne jest to, że, <laughs> że zre- udało nam się zremisować. E, sześć rund po stronie...
Now I go side.
Okej. Nie rozumiem. Usłyszałem tylko side.
<laughs> Tylko trzeba się było ten... A on, on wydaje, wiecie co, wydaje mi się, że on gada trochę jak Red Bull. Czasami. Tak od niechcenia, wiecie, o co chodzi.
One con.
Nie wiem, czy, czy wy też macie takie spostrzeżenia. I czy sam Red Bull też tak uważa. Natomiast, no, powiem wam, że... Ech, dobry jest ten gościu. Go side. Powiem wam, że dobry jest ten gościu. Ten zarówno jeden, jak i drugi przeciwnik. Zresztą też nie chcę nic mówić o moim teammate'cie, bo jest też bardzo dobry. Nice one. Jest też bardzo dobry, więc no, nie kieruje mnie tak yy, naprawdę. Thank you. Nie kieruje mnie tak naprawdę jak R T M K w poprzednim, yy, w poprzednim...
Um, I go mid.
O, czy on powiedział, że idzie na shorta? Dobra, to ja pójdę na shorta. Tak zrozumiałem. Że powiedział go short albo I go short. Nie wiem, no nieważne.
One plant, plant. In the plant one.
Okej. O, ladder. Side. No. Nice. Wydaje mi się, że on jest na tym. Wydawało mi się, że go słyszę na ladder.
Good job.
Wydawało mi się właśnie, że go słyszę na ladderze. Bo słyszałem tupnięcie, ale pewny nie byłem, tak jak mówię. Jest runda finałowa. Bardzo dobrze, osiem siedem, więc mamy szansę na wygraną. E, natomiast...
Now go side.
Okej. I go side czy you go side? Nie wiem, nieważne. Ważne, że idziemy. Dobra, ostatni jest raczej na respie. Można się tu fajnie zabarykadować. Rzucając fajnego smoka. Nice. Thank you for game.
Thank you for game. <laughs> Bye bye.
<laughs>
Good luck.
Czy on powiedział do mnie love? Jeżeli tak, no to, to bardzo mi miło. O, mamy globala! Czemu ja nie dostaję do końca? <laughs> Mamy globala! O kurczę. Pierwszy raz w ogóle na swoim koncie mam globala, nie? Wiem, że to nie jest osiągnięcie, oczywiście, to jest tylko skrzydłowy, natomiast no mamy globala. <laughs> Ja pierdzielę, ja naprawdę się tego nie spodziewałem, bo ja myślałem, że to będzie w ten sposób, że, że skończę tak naprawdę nagrywać skrzydłowego, bo Supreme już mnie powoli przerasta. No co prawda też, jeżeli chodzi o te fragi, jeżeli chodzi o sam gameplay według mnie, to wydaje mi się, że i tak troszeczkę odstaje, jeżeli chodzi o te rangi, natomiast tutaj elita światowa naprawdę wbita w dziewięćdziesiąt pięć zwycięstw, no zagrałem na pewno więcej meczy, bo wydaje mi się, że zagrałem około stu czterdziestu, natomiast no nigdy w życiu bym się nie spodziewał, że będziemy mieli globala na skrzydłowym.
Wow, naprawdę. Świetna sprawa. No teraz jeszcze tylko global na matchmakingach. I, i będę spełniony. No nie, cóż, trudno. No, w takim razie to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek skrzydłowego z randomem. No i biorąc pod uwagę wasze komentarze, które ostatnio pisaliście, wydaje mi się, że jednak na tym Smurfie bym zaczął grać. Tam jeszcze nie grałem żadnego meczu, jeżeli chodzi o skrzydłowy, więc można by było tak naprawdę zagrać od Unrankeda, już takiego surowego Unrankeda, na którym nawet nie było jednego zwycięstwa, i próbować od Unrankeda lecieć po prostu wzwyż cały czas, żeby, żeby osiągnąć może i nawet też globala, no bo <laughs> kto wie tak naprawdę. No, ja bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, no nie spodziewałbym się takiej końcówki, no ale jest jak jest. No, to dziękuję serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki. Na razie, trzymajcie się.